Hmm, że tak powiem, zaczyna się. Jest to bitwa ku ścisłości Miskor Charlie w wielkim turnieju trawki na dziesięć tysięcy. Na pięć tysięcy Miskor nie miał powtórki. Charlie nie wiem, czy ma, ale chyba nie. No i widzimy, że tutaj Charlie zaszarżował Miskora, kiedy ten się tego nie spodziewał. Że zaszarżował na Miskora, nie zaszarżował Miskora. Chyba tak powiedziałem. To jest jego. No, mniej więcej wyrównanie, ale tutaj trzeba wziąć też pod uwagę, że jest tutaj mnóstwo piechoty yy, Miskora, która na pewno da sobie radę. No i jeszcze przyszły posiłki. Więc koniec tego Charliego. No, gdyby ta stara gwardia zaatakowała, mogłoby tutaj coś porobić tym czworobokom, ale nie zaatakowała. No i też szła sama. Charlie ma chyba z pięciu woltyżerów. Raz, dwa, trzy, no czterech ma. Chyba że gdzieś ma jeszcze piątych ukrytych. Patrzmy na resztę składów. Młoda, dwie szwajcarskie, stara i stara. Kawalerii już nie ma, czyli cała kawaleria, kurde, Charliego poszła. Dobra, teraz skład Miskora. Młoda, dwie stare, dwóch woltów i trzy Szwajcary, tak? To nie wiem, czy on miał taki sam skład w bitwie przeciwko mnie na dziesięć tysięcy. Ale chyba miał tylko cztery jednostki kawalerii. Zresztą tutaj też widzę, ma cztery, ale nie wiem, czy nie ma sześciu. Nie. Pomyliłem się z inną bitwą, bo tutaj jeszcze, no. Chcąc trafić na tą bitwę, pooglądałem sobie początki dwóch innych bitew. Bennett nie skończyli rozstawiania w tym, tych bitwach. Ale to jest nieważne, no weź się, naparzajcie, bo tam kawaleria się już biła, a teraz to wam się nie chce. No, Miskor doskonale wie teraz, że może sobie pozwolić na praktycznie wszystko, bo on ma kawalerię, a jego przeciwnik nie ma. Tutaj gdzieś są słupki. Są. I nie ma. Tak samo kawalerii. Miskor ma tendencję do wywalania się na słupki.
I stracił dwie jednostki kawalerii. Według mnie trochę na marne, mógłby coś więcej zrobić. A ta liniówka, no dobrze stoi, czyli strzeli. Zresztą nie strzeli, bo zmienił kurs swojej kawalerii. Hmm, były dwie. To pewnie ci strzelili nawet jak nie zobaczyłem czy coś. Kurde, nie mam pojęcia. Tak to jest, jak się ogląda na prędkości razy cztery i nigdy wcześniej się nie widziało tej bitwy, bo oglądam ją pierwszy raz. Nie mam pojęcia, co tu się działo. Hmm, fartownie. To na pewno ulegną. O, to zaraz sto osiem gwardii, a ci to nie wiadomo, gdzie chcą iść. No, generał na tą starą gwardię. Ci tutaj wygrają na pewno. No, generał nie poszedł na starą gwardię. No, tu jeszcze coś jest. Bo to tak jest już bez różnicy, bo Miskor wygrał. Ale na pięć tysięcy przegrał, więc zobaczcie jeszcze bitwę na czternaście tysięcy. No, rzućmy okiem na statystyki. Ulala. Hmm. Stara gwardia i minusowe statystyki. To nie pasuje. No ale dobra tam.